W chwili, gdy to nagrywam, nie znam jeszcze wyników prawyborów w Opocznie i we Wrześni, ale słyszałem, że jakaś fatalna frekwencja tam jest. Podobno nawet ma przekroczyć 10%. Tak tragicznie wysoki wynik można przypisać tylko temu, że pogoda marna, mieszkańcy Wrześni i Opoczna nie wyjechali na weekend. A ponadto rozdawano kiełbaski i bigos. To może zachęciło ludzi dodatkowo do głosowania. Nie powinno w wyborach ogólnopolskich na 100%. Kiełbasek i bigosu nie będzie, także jakoś rozsądnie to będzie wyglądać. Natomiast ciekawa jest sprawa, że jednocześnie 92% ludzi w jakichś badaniach Cobosiu, to się robi pani Lena Kolarska-Bobińska, słynna z praworządności, deklaruje, że bardzo popiera Unię Europejską, w ogóle strasznie się cieszy, że Polska w tej Unii Europejskiej jest. No więc pewien kontrast z tymi badaniami socjologicznymi to coś nie jest w porządku. Za komuny było tak, że ludzie powinni głosować, frekwencja była duża, ale nie było przymusu głosowania. Jestem przekonany, że po tych wyborach padną głosy, żeby wprowadzić przymus głosowania w Polsce. Przypominam, że zawsze mówiłem, że w porównaniu z obecnymi federastami Adolf Hitler to był wzorem liberalizmu, czy Józef Stalin był wzorem liberalizmu. Tam przymusu głosowania nie było. No, ale w Belgii na przykład już jest, w Australii już jest, także postępy liberalizmu w Europie są ogromne i każdy będzie mógł spełnić obowiązek obywatelski pod groźbą grzywny 500 zł na przykład, czy więcej. Przynajmniej nie na podróże europejskie.